W ciągu 3 lat Ślązacy za działalność Stadionu Śląskiego zapłacą prawie 300 milionów złotych. Jak to wyglądało w czasach, kiedy stadion był jeszcze spółką? No też nie najlepiej. Spółkę powołano do życia w 2013 roku. Dokopałem się do jej bilansów od 2017 roku, czyli od momentu, kiedy otwarto Stadion Śląski. No i wyglądają one no mocno średnio. 2017 rok minus 4 miliony złotych, 2018 i 2019 po minus 10 milionów złotych, 2020 minus 177 milionów złotych, ogromna kwota, później minus 5 milionów złotych, minus 32 miliony złotych i lekki plus 597 tysięcy złotych w 2023 roku. Stadion Narodowy stracił w 2020 roku 6 milionów złotych, stadion we Wrocławiu 29 milionów złotych, a stadion w Gdańsku 33 miliony złotych. Nie uwzględniam tutaj stadionu w Poznaniu, bo zarządzanie stadionem należy do Lecha Poznań.